Hej moi drodzy, w nowym filmie. Dziś mamy poniedziałek i rozpoczynamy nowy tydzień. Dzisiejszy poniedziałek to 30 września, także ostatni dzień września, a zarazem jest to Dzień Chłopaka. I ja mam tutaj mały prezencik dla mojego męża. I w międzyczasie właśnie jak czekam, aż wróci z pracy, to stwierdziłam, że Wam pokażę. Mianowicie są to komiksy paragrafowe. Ostatnio opowiadałam Wam o jednym, który rozwiązywaliśmy i który bardzo nam się w sumie obojgu spodobał i nas wciągnęło. I właśnie w sumie Mateusz od razu powiedział, to co, zamawiamy kolejne? No i wyszło tak, że ja zamówiłam mu tak właśnie z okazji Dnia Chłopaka. Zamówiłam od razu trzy, dlatego że to zamawiałam z Allegro i w sumie wtedy była darmowa dostawa, także trzy poszły. No i w pierwszej kolejności to znowu wersja Sherlocka Holmesa, czyli jakby znowu komiks paragrafowy, gdzie wcielamy się w rolę Sherlocka Holmesa, ale chyba troszkę tu są inne zasady. Tu jest właśnie pojedynek z Irene Adler i nie wiem, kto to jest, nie jestem aż tak jakby w szczegółach, jeśli o to chodzi, ale troszkę chyba inaczej to będzie działało. Natomiast tutaj też mamy właśnie chyba, z tego co widziałam, są tutaj dwie zagadki, także znowu komiksy z pytaniami, z numerkami, gdzie przechodzimy, przeskakujemy, szukamy różnych wskazówek, no i które nas doprowadzą do rozwiązania właśnie zagadki, jak się domyślam, jakiegoś morderstwa. Kolejne, o, to może już być trudniejsze. Kolejna książka znowu jakby z podobnej serii, tu jest już bez Sherlocka Holmesa, natomiast jakby z tego samego wydawnictwa Fox Games. I jest to gra dla starszych graczy już 16+. <laughs> Ta jest 10+ lat, ale my ostatnio mieliśmy 10+ i to było dość skomplikowane, także tutaj level wyżej. No i tutaj jest właśnie, to jest napad. Tu się z tego co czytałam, wcielamy w rolę gangstera <laughs> i chcemy prowadzić naszą gangsterską karierę, także trochę tak specyficzny ten komiks, ale też mnie to ciekawi. No i zamówiłam też trzeci i to jest właściwie, jak widzicie, dużo grubsze wydanie i okazuje się chyba trochę inne, bo jak widać to się nazywa gra paragrafowa. Ja myślałam, że to będzie jakby na tej samej zasadzie co te dwie książki, ale jak ją otworzyłam, to zobaczcie, to nie wiem, trochę dziwnie to wygląda. Także nie wiem, czy to będzie spoko, czy nie, no ale zobaczymy. I tytuł tego to Zakład Psychiatryczny Arkham. Tak.
No i jak byłam jeszcze w Lidlu ostatnim razem, to kupiłam no taką męską koszulę, bo tak mi się bardzo spodobała, jest flanelowa. Mi się bardzo takie flanelowe koszule podobają, no i właśnie w takich barwach jeszcze jesiennych, także jak dla mnie wygląda pięknie, chociaż jest właśnie, już to przymierzał, więc jest taka trochę spora, także szkoda, no nie wiem, może wymienimy na mniejszą. I właśnie widziałam w gazetce, że w ogóle te koszule jeszcze są od dzisiaj chyba damskie, też takie flanelowe, także ja właśnie jadę dziś do Lidla, no i może akurat będzie też właśnie taka jakaś damska fajna, to bym sobie kupiła dla siebie. Słuchajcie, robię właśnie zupę krem z dyni. Tak naprawdę to jest taka zupa troszkę bardziej wielowarzywna. Mam tu cebulę, mam ziemniaka, trochę jeden pomidor, marchewka, no i oczywiście najwięcej dyni, także na razie mi się to gotuje i potem będę blendować, dlatego że to będzie zupa krem. Do tego właśnie mam jeszcze pestki dyni, które zostały mi właśnie po rozłupaniu tej dyni, także może sobie je podprażę na patelni, śmietanka, no i w ten sposób podam. A na razie czekam, aż się podgotuje. No i tak, zupka krem z dyni już zrobiona w tym moim pojemniczku w kształt dyni. Tutaj dodałam właśnie kleks ze śmietany, no i podprażone pestki dyni. Myślę, że fajnie to wygląda, no i fajna naprawdę kolacyjka jesienna. Hej Wam we wtorek, 1 października. Tak, mamy nowy miesiąc i już październik, więc naprawdę czas leci mega szybko. Ostatni kwartał do końca roku, ale też no, ostatnie tak naprawdę tygodnie do grudnia. Ale tak, póki co cieszę się oczywiście jesienią. Ja mam dzisiaj pilny dzień, dużo rzeczy w pracy. W sumie robię zawsze takie raporty i tym razem te raporty się tak mega długo ładują, że nie wiem, czy ja się z tym wyrobię, znaczy raczej się na pewno nie <laughs> wyrobię dziś, więc będę musiała robić nadgodziny, ale właśnie w trakcie, jak to mi się mieli i mieli, to stwierdziłam, że sobie tutaj nagram parę słów, bo no i tak muszę na to czekać, więc żadna różnica. I pokażę Wam, co udało mi się kupić wczoraj. Wczoraj byłam w Lidlu i jak Wam mówiłam właśnie w ostatnim vlogu, byłam ostatnio na poszukiwaniach pościeli jesiennej, bo przejechałam 3 Lidle, ale w żadnym jej nie znalazłam. Natomiast wczoraj pojechałam po prostu na takie zwykłe zakupy spożywcze.
I zobaczcie, mam tą pościel. Także jestem mega naprawdę zadowolona. Wcześniej był taki jakby rzut na tę pościel, dlatego że też była okazja i z aplikacją one kosztowały 10 zł mniej, ale to jakby nic, bo i tak te pościele były same z siebie tanie. Taka pościel kosztowała 40 zł, no wiadomo, z tą promocją jakby mi się udało załapać to 30, ale za 40 zł to też myślę, że bardzo fajnie. To nie jest z bawełny, tylko z jakiegoś mikrowłókna satynowego, ale myślę, że i tak spoko, nie wiem. Też moja koleżanka mówiła, że kupuje właśnie z Lidla pościele właśnie te jakby z tego mikrowłókna satynowego i jest z nich bardzo zadowolona, więc myślę, że będzie spoko. No i po prostu zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Ja się czaiłam na taką jedną pościel z Sinsaya, ale ona w sumie jest tam chyba za 7 czy 80 zł. Więc no ta w Lidlu przy tym, no to super. Taka właśnie jesienna w listki, więc sobie właśnie oblekę. I kupiłam też prześcieradło, też w sumie właściwie w tamtym tygodniu, też w Lidlu, ale zobaczcie, ma taki fajny właśnie też jesienny, brązowy kolorek, także ta pościel do tego prześcieradła będzie super pasowała. Jest 18:15 i ja w końcu skończyłam pracę, ale już mam dość. Jeszcze jutro tak naprawdę z rana będę tak jakby finiszować ostatnie rzeczy, ale tak to <sighs> ciężka przeprawa, znaczy bardziej taka irytująca, ale no tak, koniec tego dnia, także co, no chyba, nie wiem, czas może zrobić jakąś sobie taką wcześniejszą kolacyjkę, no i oczywiście robię herbatkę. Jest też w ogóle tak strasznie ciemno, także no długie wieczory nadchodzą zdecydowanie. Ostatnio mam taką mega fazę na chleb górski. Wcześniej cały czas jadłam bułki, ale ostatnio właśnie się przestawiłam. No i na ten chleb górski, także cały czas go kupuję i cały czas jem. No w szczególności jak jest właśnie taki świeżo wypieczony, cieplutki, to on wyśmienicie chrupie. No ta skórka jest naprawdę mega. Także moja kolacyjka, tutaj oczywiście jedna kromka z serkiem i figą. Jak to na jesień przystało, figa musi być. Oprócz tego mam tutaj herbatę, <laughs> co prawda nie w kubku jesiennym, dlatego że jest w zmywarce, ale jest takiego, one również mi się bardzo podobają. Ten kubek dostaliśmy właśnie, znaczy taki zestaw takich kubków i miseczek fajnych dostaliśmy w prezencie. No i oprócz tego oczywiście dolewam ten sok z imbiru, z kurkumy, z cytryny. Jak go kupiłam, to po prostu teraz do każdej herbaty go dolewam i jest naprawdę pyszny, nadaje taki fajny smak. No i oczywiście jest też zdrowy, także mogę polecić. Ten sok jest w Lidlu.
A już w ogóle taki, właśnie taka herbatka na przykład właśnie z tym sokiem oraz z miodem, no to już całkiem ekstra. Także odpaliłam tutaj świeczkę, jem tą moją kolacyjkę i będę trochę chillować, w sumie tak trochę odpoczywać. Mam na pewno do zmontowania jeszcze filmik, bo chciałabym, żeby jutro wleciał na kanał, także to sobie zrobię, no i coś może pooglądam. Odpaliłam tą świeczkę Pumpkin Latte i szczerze mówiąc, spodziewałam się, że będzie bardziej intensywna. Niestety aż tak mocno intensywna nie jest jak niektóre właśnie z tej serii, ale i tak jakby bardziej odpalamy ją nawet dla samego klimatu, bo nadaje fajny klimat, ale no drugi raz bym jej raczej nie kupiła. Ale mamy też taką świeczkę i ta z kolei super pachnie, mega intensywnie, właśnie mega fajnie. No i też tak właśnie słodko, przytulnie, także jeśli o tą chodzi, to tą świeczkę mogę jak najbardziej polecić. Słuchajcie, zrobiłam sobie właśnie maseczkę, dlatego że maseczki już nie robiłam całe wieki i po prostu aż przyjemnie ją sobie nałożyć na twarz. No i tak właśnie robię sobie taki troszkę, można powiedzieć, że babski wieczorek, dlatego że jestem też sama w domu. Właściwie do czwartku będę sama. Także fajnie, no i się relaksuję.